Jeżeli masz w Niemczech wypadek i pracujesz na etacie, nieważne czy dzieje on się w pracy czy w czasie wolnym, nie ma to prawie kompletnie znaczenia, ponieważ jeżeli dochodzi do niego w pracy, to tylko przy poważnym, trwałym uszczerbku na zdrowiu po wypadku przysługuje Ci jakakolwiek renta. Nie mówimy tu w ogóle o odszkodowaniach. No a w czasie wolnym jesteśmy w ogóle kompletnie nieubezpieczeni od wypadku. Państwo niemieckie natomiast to tak rekompensuje, że te składki od wypadku, od y, ubezpieczenia prywatnego wypadkowego dodatkowego możemy odliczyć od podatku, co daje nam jeszcze większy zwrot. I jak to można natomiast zabezpieczyć, jeżeli chodzi o wypadki? Na złamania y, przysługuje Ci trzy tysiące euro. Jak to rozumieć? Jeżeli y, złamanie jest na przykład w okolicy nadgarstka lub kostki przy nodze, jest to świetny przykład na pięćdziesiąt procent, czyli wtedy dostajesz jednorazowo tysiąc pięćset euro jako odszkodowanie. Jeżeli złamanie jest powyżej nadgarstka, jest na przykład cała ręka bądź cała noga, to jest siedemdziesiąt procent, czyli dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt euro, jakie dostajesz jednorazowo. Natomiast jeżeli taki wypadek kończy się o wiele tragiczniej, czyli trwałym uszczerbkiem na zdrowiu, to wtedy wypłacane jest z tej kwoty. Jak to wygląda? Jeżeli na przykład trwały uszczerbek na zdrowiu wynosi pięćdziesiąt procent, czyli na przykład wracając do tego nadgarstka, on po kontuzji już nie wróci do stanu sprzed wypadku, czyli będzie na trwałe uszkodzony, to wtedy z pięćdziesięciu tysięcy wypłacane jest sto dwadzieścia pięć procent, czyli sześćdziesiąt dwa i pół tysiąca euro plus pięćset euro dożywotniej renty. Natomiast jeżeli prawdopodobieństwo powrotu do pracy jest już praktycznie zerowe, czyli przy trwałym uszczerbku na zdrowiu od dziewięćdziesięciu procent, a nawet jak tu widzisz już od siedemdziesięciu procent jest ono wypłacane, czyli jeżeli masz siedemdziesiąt procent trwałego uszczerbka na zdrowiu, dostajesz jednorazowo trzysta tysięcy euro odszkodowania. Natomiast jeżeli chodzi o rentę, to ona jest od dziewięćdziesięciu procent w wysokości tysiąca euro, no a poniżej jest to właśnie w pięćset, pięćset euro. Natomiast jeżeli chodzi o te drobniejsze trwałe uszczerbki na zdrowiu, bo zaraz mogło się pojawić u Ciebie w głowie pytanie, a co jeżeli nie mam pięćdziesiąt procent, tylko wiele mniej, to od razu widzimy poniżej, między pierwszym a trzydziestym czwartym procentem trwałego uszczerbka na zdrowiu, jest to jednorazowe odszkodowanie w takiej samej tolerancji jak trwały uszczerbek na zdrowiu, czyli na przykład masz dziesięć procent trwałego uszczerbka na zdrowiu, dostajesz jednorazowo dziesięć procent z pięćdziesięciu tysięcy euro. Powyżej trzydziestego czwartego procenta, czyli od trzydziestego piątego procenta trwałego uszczerbka na zdrowiu, dodatkowo do tego jednorazowego odszkodowania do-, dostajesz dwieście pięćdziesiąt euro dożywotniej renty. No i jeżeli wypadek kończy się naprawdę tragicznie, czyli śmiercią, dziesięć tysięcy euro dostają standardowo twoi spadkobiercy. Jeżeli jest potrzebna po wypadku operacja kosmetyczna, na przykład powybijane zęby, poparzenie, przeszczep skóry, masz na to pięćdziesiąt tysięcy do dyspozycji. No a jeżeli do wypadku dochodzi klasycznie gdzieś w górach, nad morzem lub na autostradzie jest akcja ratunkowa, to na te koszta jest przeznaczone dwieście tysięcy euro. A to wszystko działa dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, nieważne czy jesteś w pracy, w czasie wolnym, w Polsce, gdziekolwiek indziej na urlopie, czy tutaj w Niemczech. Pozdrawiam serdecznie, Krystian Madej, Dekancelaria.